Zaraz pokażę Ci, jak jednym prostym ćwiczeniem zmniejszyć obwód w pasie o osiem centymetrów. Popatrz, jak to robię. To jedno ćwiczenie nazwałem wypnij, napnij. Wygląda to tak. Wypinamy tyłek do tyłu, luzujemy i dynamicznie napinamy najpierw pośladek, tu jest twardo, i brzuch. Czyli mamy aktywny pośladek napięty, brzuch tutaj napięty, skrócony. I tak naprawdę od tego powinno się zaczynać treningi. I może Ci się pojawić pytanie, ale Mariusz, Ty tylko napiąłeś brzuch. Dokładnie, aktywowałem tutaj mięśnie w obrębie brzucha, mięśnie core, pośladki. Większość osób chodzi nienapięta, chodzi na luzie, idzie na trening. Mamy wady postawy różnego rodzaju, plecy okrągłe, plecy wklęsłe i zaczynamy trenować tacy krzywi. I się dziwimy, że jesteśmy krzywi, że mamy brzuch odstający, a na treningu powinniśmy korygować te wady właśnie odpowiednim ustawieniem, pozycją i od tego zaczynamy. Daj mi znać, czy o tym wiedziałeś. Jeżeli szukasz więcej porad, obserwuj tutaj trener Mariusz Mróz.